Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Myślę, że dużo lepiej byłoby, gdyby to Karol Okrasa łamał przepisy. Jemu by to pewnie lepiej wyszło. Ciekawy jestem, jak to wychodziło Jezusowi, kiedy po swoim zmartwychwstaniu nad jeziorem Tyberiadzkim, Galilejskim, przygotowywał śniadanie dla swoich apostołów, którzy przez całą noc pracowali, próbowali coś złowić, ale nic im się to nie udawało. I wtedy z samego rana zobaczyli na brzegu Jezusa, który zapytał ich, czy mają coś do jedzenia. Gdy odpowiedzieli, że nie, polecił im zarzucić sieci ponownie. I wtedy nastąpił cudowny połów, cudowny znak, po którym oni rozpoznali zmartwychwstałego, a ten zaprosił ich później do wspólnego śniadania. Czy chodziło jednak tylko o śniadanie, choćby najsmaczniejsze? Wydaje się, że nie. Bowiem zaraz po tym, jak Jezus z apostołami spożył posiłek, zwraca się do Piotra z pytaniem, czy go miłuje. To trzykrotne pytanie, które kojarzyć nam się powinno z trzykrotnym zaparciem się świętego Piotra w czasie procesu Jezusa, ma otworzyć drogę do powierzenia Piotrowi misji pasterskiej. Można więc zauważyć, że po tym cudownym połowie ryb Jezus powierza Piotrowi zadanie, misję. Powołuje go niejako na nowo. I zauważmy tutaj, że kiedy poprzednim razem wspólnie rozważaliśmy Ewangelię, a był to fragment 5 rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza, rozważaliśmy niejako analogiczną scenę. Wtedy także po nocy bezowocnego połowu Jezus każe Piotrowi zarzucić jeszcze raz sieci do jeziora, a kiedy Piotr przekonuje się o tej cudownej mocy Jezusa, o tym jego niesamowitym autorytecie, Jezus go powołuje. Jezus go zaprasza do tego, żeby łowił ludzi. Widzimy tutaj podobieństwo, no ale też ogromną różnicę, bo przecież tamto wydarzenie miało miejsce na początku ich wspólnej drogi, a to, o którym rozmyślamy dzisiaj, dopiero po zmartwychwstaniu.
Bibliści mają swoje pomysły na to, jak odpowiedzieć na pytanie, dlaczego święty Łukasz epizod o cudownym połowie ryb i powołaniu Piotra umieszcza na początku swojej Ewangelii, a święty Jan, apostoł i ewangelista, na końcu swojej relacji. Ale my spróbujmy popatrzeć na ten stan rzeczy w sposób, nazwijmy to, globalny. Być może święty Piotr potrzebował takiego nowego powołania i nowego posłania do jego misji, bo przecież zmartwychwstanie wszystko zmieniło, dało nową perspektywę. A wydaje się, że Jezus w tym powołaniu Piotra, jak relacjonuje je święty Jan, daje jeszcze niejako inną wizję Piotrowej misji. U Łukasza Piotr słyszy: ludzi będziesz łowił, a u Jana w Ewangelii Janowej: paś baranki moje, paś owce moje. Misja Piotra to nie tylko łowienie ludzi dla Chrystusa, to także troska o tych, którzy już należą do owczarni. I ta troska jest związana bardzo mocno z jego osobistą relacją Piotra do Chrystusa. Czy miłujesz mnie? Jeśli tak, paś baranki moje. Nasze chrześcijańskie życie to owszem, misja, powołanie, posłannictwo, ale najpierw i przede wszystkim to relacja z Jezusem Chrystusem. I o tym zawsze pamiętajmy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.